Albo się nie ma. Witam w kolejnym odcinku KARPIOLOG on Tour. Drugi raz na elektrowni w Gryfinie, no bo tylko tutaj woda nie zamarza. A mimo to, że dzisiaj jest 0 stopni, a za 2 dni będzie minus 10 stopni, a może nawet minus 15, wszystko zależy, na którą pogodę się patrzy, to nie brakuje tu świrów, takich jak ja, tam, jeszcze tam daleko, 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 którzy przyjechali na ryby. Także nie oceniajcie, tylko oglądajcie.
I've been wasting my time. I don't know why I can't get you out my mind. And if I find a way to get it, when I do it, I can live it and forget it. 'Cause I hate how much I love you, or I hate how you just put me in my feelings. I just wish you understood the gravity, but you got lower centers. I guess it's better just to
Byłem chwilę temu u Radka, kiedy naszą pogawędkę przerwał pan karp. No i musiałem polecieć po kamerę. Pokaż tego jegomościa. Jest tutaj już.
you out my mind. Yeah, now I'm so lost, where do I go? I was in the chase, caught a flat on road. It was all love, X no O. I was feeling rich, but we turned
Spójrzcie na tego pięknego karpia koi. Rozmawialiśmy sobie przed chwilą z Radkiem, kiedy na naszych oczach totalna dzicz na wędce i branie.
to the stove. You were bad news, all kind, no pro. We grew apart fast.
Musiałem polecieć po kamerę, żeby wam go pokazać.
I guess we was reaping what we sowed.
No bo powiedzcie sami, czyż nie śliczny?
I guess we was really truly yours.
Tak. <laughs> O, gratulacje, Radosław.
Putting on the show. Guess we should've tried to take it slow.
Dziękuję bardzo.
Guess I let my feelings take control. Guess I let my demon take the wheel. Used to think that we be growing old. Now I can't believe that it was real. It was back in late December when I did it. I just wish I could forget it. 'Cause I hate how much I love it, oh, I hate how I just love it.
Robimy symulację miecza świetlnego, rzut wędziskiem marki Karpiolog. Za niedługo w każdym najlepszym karpiowym sklepie.
Just to live it and forget it than to live it and remember. And if I find a way to get it, when I do it, I can live it and forget it. 'Cause I hate how much I love you, oh, I hate how you just put me in my feelings.
Leszu, Leszu!
Brasem! Yeah, baby!
Taki kilusek.
Ooh, sweet!
Kilusek. Nie pierwszy dzisiaj. Daj podbierak.
<laughs> Dawaj matę!
O, wyszedł.
Oj, nawet nie pocałowałeś go.
Jak miło.
No to kolejne gratulacje.
Way up, way up. On track, now we going way up. Way up. Now we going way up. Now we going. On track, now we going way up. Way up. Now we going way up. Now we going. Keep the same energy.
Ty, to już jest déjà vu.
Już tu byliśmy przed chwilą.
Brawo. Siema albo się nie ma. Oj, czekajcie, ubrudziliście się. No, witam po pierwszej nocce. Chłopaki obok dali mi szkołę życia. Z rzutu 3 karpie w ciągu 2 godzin na jedną wędkę. Kiedy ja miałem tylko zaledwie jedno branie. No i na dodatek po podniesieniu kija już w zasadzie nic nie było, bo było branie do brzegu. A i jeszcze mnie oczywiście spinningista podczepił, nie? Wcale jakby, patrzcie na to, tu są wędki, on se wziął, stanął tu i se tak spinningował. Dobry typ, co? Ale chciałem wam pokazać coś innego, a w zasadzie kogoś innego. Zobaczymy, jak się przywita.
Siema, albo się nie ma.
<laughs> Ale już ich dobrze przeszkoliłem, co? Zobaczcie. Tyle na zestaw. Jesteśmy w trakcie wywożenia zestawów. Wcześniej trwały nagrywki dla Foxa. No i zobaczymy, co przyniesie ta pierwsza noc, w której dołącza do mnie Paweł. Jak położyłeś zestaw? 3 metry. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Niech gwiżdże, niech jedzie.
Spójrzcie na tego kabana. No nie takiego się spodziewałem, ale no coś się dzieje. Najwyraźniej ryba się kręci. Mam nadzieję, że pośród takich jegomości, bo sami przyznacie, że jest spory, kręcą się też i spore karpie. Wracaj, boś narobił nadziei tylko. Zobaczcie, jak wywoziłem zestaw, to Pawłowi się nudziło i mi wodery pomalował. Jakie ładne wzory. Ty jesteś zdolny. A tak poważnie to o, tutaj po panu leszczu zamarznięty śluz. Zabieram go na pewno do domu, bo nie sądzę, żeby odmarzł do naszej zasiadki, na której zapowiada się minus 12 stopni i nawet wodery zamarzają. Także jest fajnie!
Szykuje się ciepła noc.
Jest fajnie! Jest fajnie! A to dlatego, że tam w woreczku jest taki picobello karpiszonek. Spójrzcie na tego prehistorycznego karpia. To właśnie po takiego chciałem tutaj przyjechać. Istne cudo. Nie miałem okazji jeszcze na żywo zobaczyć karpia z takimi łuskami. Widziałem z Wysp Kanaryjskich. Taki typowo angielski, jak teraz rozmnażają, ale żeby w Polsce takie piękne były. Jak widać, my też takie karpie mamy. Istne cudo. 10 kilo szaleństwa, lutowego szaleństwa w 2021 roku. Druga zasiadka i kolejny karp na macie. Siema! Albo się nie ma!